Jesteśmy dzisiaj w przepięknym hotelu Quadrille w Gdyni, gdzie wspólnie z naszymi klientami spotkaliśmy się na drugiej edycji Wiosna z BiNatural.
Today we presented the innovative high-power LED technology for fat reduction. The Israeli-based technology is an innovative, cutting-edge technology for this field in the medical aesthetics.
We're very, very proud to be able to introduce this device with our partners, BiNatural, who have been our partners for the last 6 years and have implemented Lumea on the market with tremendous success. This latest cutting-edge technology is actually unique in the world because it's the combination of three technologies in one device. It allows very innovative, very efficient and painless treatments with great, great results.
Szukaliśmy do współpracy dystrybutora, który będzie cenił sobie innowacje, tak jak my.
We współpracy z BiNatural cenimy sobie wsparcie merytoryczne pod każdym kątem.
Urządzenia z portfolio BiNatural są bezpieczne i bezbolesne, a naszym zdaniem skutecznością dorównują tym najbardziej inwazyjnym.
Śledźcie nasze aktywności w profilach społecznościowych, gdzie będziemy informować o kolejnych eventach w pozostałych regionach kraju.